Z tej strony Kupczon. Nagrywamy Minecraft poradnik z Mikołajem. Właśnie mów trochę. No to zaczynamy. Będziemy dzisiaj, każdy coś zbuduje, tak? Mikołaj coś tam swojego, ja coś swojego. Więc tak, więc zaczynamy. To będą koła, zbierzemy więc blok, blok węgla i stawiamy jeden, później odstęp jeden i znów jeden. Później to będzie traktor. Później tak. Robimy na 3, na 4. No i u góry, o tak, pogrubiamy o 1. Później druga strona, no to też pogrubiamy. I teraz tak, to sorry, tutaj źle zrobiłem. To ja dzisiaj taki nierozgarnięty. No serio, pokaż. O, no fajne. Dobra, no to tak, jak tu już zrobiliśmy to, no to robimy raz, dwa, trzy, cztery i na piątym stawiamy. I tak samo raz, dwa, trzy, cztery. Pogrubiamy. Proszę was. Znów dwa odstępu. Stawiamy. Kurde. To ja taki. No i teraz tak, bierzemy, chwila, bierzemy, o sorry, wziąłem łóżko. Bierzemy ten, metalową, co mówisz? Co to jest ta metalowa klapa, o. Bierzemy i całość wypełniamy. No i tak, nie wiem, z której wy będziecie mieli swój przód, ale ja myślę, że z tej, więc wyprzedzamy o jeden. Więc tak. Bierzecie wtedy, nie wiem, no, możecie wziąć wełnę, jeżeli macie, ale my weźmiemy czerwony klocek. Tak. Wiecie, nowa wersja na Minecraft. O kurde, no to ja taki, no i jeszcze klocka drewna postawimy. No i teraz tak. O kurde, tak to robimy. Tak. Oczywiście tutaj usuwamy, żeby to nie było. I tak, no to jest, więc to idzie tak, ale to tak. No. I żeby było to tu odtąd. Tylko jeden odstępu. Tak. Dam. Tak, to tu będzie wyglądać. Musi tu być równo po prostu, proszę. No możesz mówić przecież, tak? Nie zablaniać.
Du, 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 du. No to tak, tutaj błotniki. Tak, no. Tutaj chyba, nie wiem, jak to case tam mają z przodu te błotniki, czy nie? Chyba mają. Ta, ta, ta. Mają. No i tak, jak tutaj wszystko zrobiliśmy, proszę was, o. Co ty tam budujesz? Aha, Mikołaj buduje domek. Ja jak tutaj budujemy, no tak, może najpierw się prześpimy, bo już się noc za chwilę. Mamy z tego ci. No to teraz tak. Jeżeli to zrobiliście, to bierzecie kowadło. Kowadło, gotowe. I tak. No i nie. Tutaj tak, tutaj się stawia. Byle jak stawiacie, bo to mnie tam nie obchodzi. Byle jak stawiacie tak. Pachołki, znaczy te murki. Stawiacie. Jak chcecie, jak gracie na komputerze, to bierzcie jakieś, nie wiem, czarne, ale ja wziąłbym taki. Robimy 3 na 2. 3 wysokości, a 2 szerokości, tak? No i u góry oczywiście standardowo. Dobranoc, idziemy. Idziemy spać, proszę pana. Ty dobrze widzisz, ale słabo widzę. Idziesz spać. Sobie zrób. <laughs> Ale ja ci... Jaki ci z ciebie strola zrobiłem, no po prostu pięknie, pięknie, bardzo pięknie. Aj, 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 aj. To co? Już idziesz spać? Pokaż. A, dzięki. No i to są nowe łóżka, po prostu nowa wersja, nowe łóżka, po prostu tyle. I tu potwory wyłączyć czy zostawić? Chwila. Dobrze ja? A sorry, sorry, przepraszam was. Musi być 5 odstępów, bo to wiecie. Musi być 5 odstępów, ale je tu man, wow. To musi być tak, o. Tutaj ten, tutaj łośki, tu są. Te kolichy, tutaj są. To ja tutaj o. No czemu ja drewniane koła? Tak. Pan pająk, won.
Widzisz, jak te klipery, jak te bloki klipki lubią. Bo klipery to są frajery. Sorry. Chciałem powiedzieć stare frajery, ale... No i dobra, jak... O kurde, czemu ja schowałem tego kamiennego murka, czemu jaki ja debil. No i tak, tu, na tym kole stawiamy, robimy tak. Tak pięknie, pięknie robimy. Z przodu oczywiście blok węgla. Idziemy i tak stawiamy. Tak, i tu, gdzie tu mamy tą całą machę, to stawiamy półpłytkę, znaczy dywanik, tak? Dywanik stawiamy. I tutaj tył to. No i teraz tak, bierzemy tabliczkę. Jeżeli wy macie na komputerze, to możecie luźne tabliczki, tak? Są mi te takie brązówki, drewniane i metalowe też. Tak. Taki coś. Taki. I z tyłu murek robimy, tak? Kurde. Tak, dobra. Bierzemy przyciski, przycisk, drabinkę i jeszcze szybki, szybeczki. No i tutaj lusterko takie tak. Cicho tam szmato. No i teraz bierzemy tutaj, o, taki piękny, taki no, jakby to by był, no, dla kierowcy, dla wchodzenia, tak, takie wchudzenko do wchudzenka, coś takiego. Kurde, czemu ja to postawiłem, co? Czemu? Głupi zasrany przycisku, czemu mi uciekasz? Tak, no do kuźde. Tak, o, pięknie, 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 o kurde, ja nie chcę. Jeszcze ile to już trwa? Uuu, 8 dolarów to jest dobrze. Dobry rekord. Rubli w dzień gdy tu mamy. Coś takiego, coś takiego. Chyba takie coś. Tak, kurde, tutaj lusterko nie dałem, tam jest, a tu nie ma. Takie coś. Tak, pięknie. Pięknie bardzo. Bierzecie przyciski, no i nie wiem, możecie z tyłu tego przyciskami do światła.
Tu światła, no, tak, więc tak tu u góry. No i dobrze, no, chyba to będziemy kończyć pomału nasz odcinek. Może być tego światła, tylko tak. Okej. No jak widzicie, piękny kejsior. Mikołaj. To może kończymy my ten odcinek już, cio, ale jeszcze dodatkami jeszcze takimi, wiecie. Pięknymi dodatkami zrobimy. Takimi z boku, o, takimi z bokami, z boku. Po bokach tak. No i tutaj o. Pięknie, pięknie. No Państwu podziękujemy. I tutaj jakieś takie, wiecie, pojecheczki, żeby było. Piękne chodniczki, czy też mają, to ja nie wiem. Robię tak. No i proszę, szybko wyrobiliśmy się w 10 minut. Nasz kejsior. Tak, spróbujcie. Dawajcie jakieś, nie wiem, co chcecie, żebym zbudował jeszcze. No i subskrybujcie, tak, te łapki tak w górę, takie łapki. No, w ogóle normalnie. No to my kończymy ten odcinek. No i my się żegnamy. Do widzenia.